Cześć, witam Was ponownie na terenie fabryki maszyn rolniczych A M J Agro. Chciałbym Wam dzisiaj przedstawić jedną z naszych maszyn, mianowicie pług dłutowy o nazwie DARTA, o szerokości trzech metrów z siedmioma łapami. Jest to nasz produkt, który wprowadziliśmy już jakiś czas temu w celu sprawdzenia zapotrzebowania na moc, jak i również dopracowania tej maszyny poprzez naszych klientów, którzy mają większe gospodarstwo. Praktycznie obyło się bez jakichś większych zmian. Poprawiliśmy parę detali, mianowicie z hydrauliką, z wałem, dodaliśmy dodatkowe opcje, no i mamy teraz to, co mamy. To wyróżnia naszą maszynę względem całej konkurencji. Mianowicie jest to zabezpieczenie hydrauliczne non-stop, to jak u nas zawsze to występuje, tym, że siłowniki mamy dużo większe, co pozwoli nam pracować na niższym ciśnieniu, nawet przy maksymalnym obciążeniu. Pług dłutowy tej wielkości powinien pracować w zależności od warunków i głębokości pracy od dwustu dwudziestu koni w górę. Zacznijmy od tyłu. Elementy robocze użyte w tej maszynie. W standardzie są takie właśnie dłuta trochę o zwiększonej grubości. W standardzie znajdziemy, jak już wspominałem, zabezpieczenie hydrauliczne, hydrauliczną regulację głębokości pracy. Mamy tutaj taką skalę, żeby nam ładnie to zobrazowało. Owa skala jest wyskalowana w centymetrach, czyli wiemy, na jaką głębokość pracujemy sobie maszyną. Mamy dwa ogromne akumulatory olejowo-pneumatyczne. Chodzi tu o to, żeby pomieścić cały ten olej nawet przy pełnym zblokowaniu siedmiu łap. Jak widać, rama solidna, nie oszczędzaliśmy na materiale, profile wszystkie z użytą grubą ścianą, blachę jak widać na przekrojach od szesnastki w górę. Co ciekawe, nie we wszystkich maszynach, ale u nas w tej maszynie standardowo zostało już wprowadzone tulejowanie blach. Czemu to służy? Nie wycieraniu, ale odciskom, które powodowały, że na przykład otwory w wersjach próbnych robiły się jajowate. Teraz większa powierzchnia, ta tulejka też jest zrobiona ze stali C czterdzieści pięć o podwyższonej twardości. Każda maszyna jest wcześniej ośrutowana do gołej blachy i polakierowana proszkowo w celu antykorozyjnym. Oświetlenie maszyny jest już standardem, mianowicie oświetlenie L E D z wymiennymi lampami. Jeżeli by się taka owa stłukła bądź nastąpiło jakieś zużycie, w prosty sposób odkręcamy dwie śruby i wymieniamy. Mianowicie jeszcze chciałem wspomnieć o matach odblaskowych, które czasem ratują życie. Lampy jeszcze nie widzimy w oddali, a już widzimy, że się mata odblaskowa wbija. W wersji dodatkowej mamy również takie składane półmetrowe kawałki. Dzięki temu możemy zagarniać powstałą górkę. Również w standardzie w tej maszynie jest regulacja kąta pochyłości tych wałów. To jest tylko w celu takim doregulowania, gdyż po ustawieniu maszyny w pozycji pracy. Ten wał praktycznie pracuje równolegle z głębokością pracy maszyny. Jedną z najważniejszych rzeczy w pługu dłutowym DARTA jest konstrukcja łapy, połączenie tego elementu z siłownikiem i połączenie z elementem roboczym. Ma to na celu zabezpieczenie grządzieli przed skrzywieniem się w przypadku minięcia przeszkody kamienia, żeby łapa nie odchyliła się na stałe. Oprócz zabezpieczenia hydraulicznego producent grządzieli przewidział zabezpieczenie śrubowe, tak zwane kołki bezpieczniki. U nas również nie mogło tego zabraknąć. W maszynie tej nie mogło również zabraknąć słup podporowych, które umiejscowione są w tym miejscu. Jest do nich dosyć łatwy dostęp. Głównie służą nam do, do transportu. Od niedawna wprowadziliśmy aluminiowe końcówki mające za zadanie polepszyć chwyt i możliwość wczepienia danego obwodu hydraulicznego w gniazdo hydrauliki traktoru. Oświetlenie również też ma własne gniazdo. Omawiana maszyna jest w szerokości trzech metrów roboczych, lecz mamy dostępną również maszynę o szerokości dwa i pół metra z ilością pięciu łap. Jak wspominałem, elementy robocze już w opcjach dodatkowych są do dostosowania. Na taki pług dłutowy możemy zamontować dowolny siewnik poplonów. Mamy możliwość zamontowania dowolnego wału w ramach zamówienia klienta. Po pełną specyfikację tej maszyny i na nasz sklep, gdzie znajdziecie dowolne elementy robocze, zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka a m j agro kropka p l.